Tej jesieni tańczymy w poniedziałki. Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Dzisiaj o dwudziestej piątej w Polsacie.
Rok temu skończyłam studia i teraz tylko imprezuję.
Byłem pantoflem, ale już więcej nie będę.
Nie lubię, jak mężczyzna cwaniakuje.
Love Island szukam szczęścia, a miłość to wie.
Love Island Wyspa Miłości. Nowy sezon. Dzisiaj o dwudziestej drugiej dziesięć w Polsacie.
Razem z tobą narodził się nowy styl. Wszystko, co robisz, ma być wyjątkowe. Tak jak wyjątkowy jest Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Maxi King. Na bogato.
Chodzi za tobą kupno samochodu? Ty nie musisz nigdzie chodzić. W kasie Stefczyka pożyczkę możesz wziąć online. Wypełnij wniosek przez internet. Spełniaj marzenia już dziś. w w w kropka kasa stefczyka kropka p l.
Mam plan. Na szczęście mam plan.
Weź tanią pożyczkę z małą ratą na czterdzieści osiem miesięcy. R R S O dziewięć przecinek dziewięć procent. Sprawdź na provident kropka p l. Provident. Wierzymy w Twój plan.
Darkness and daylight, pleasure like a smile. Free to feel.
Odkryj wyjątkową intensywność Lindt Excellence. Doskonała gorzka czekolada Excellence. Niezrównane mistrzostwo Maître Chocolatier Lindt. Excellence. Od Lindt.
Gdyby Wonga organizowała biegi, jedno okrążenie brałaby na siebie. Ale Wonga udziela pożyczek i gdy regularnie spłacasz, bierze na siebie całą ratę. Wonga. Pożyczanie na poziomie.
Letnie Igrzyska Nagród.
Oto jaka?
Loteriada! A w niej do wygrania tysiąc nagród, w tym sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Kasimasa.
I trzy miliony zakładów Lotto. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Nie wiesz kiedy, nie wiesz jak minęło tyle lat. Dzieci tak szybko dorastają, zawsze za szybko. I wiesz, może to już czas pozwolić im odkrywać świat na własne konto?
Z aplikacją Santander Mobile możesz więcej. Otwórz konto i korzystaj. Santander Bank Polska.
Jest szósta trzydzieści, czas na kolejne informacje Polsat News. Niepokojące doniesienia z Kabulu. Nad ranem.